Czym jest dieta low FODMAP? To jest dieta pozbawiona tzw. FODMAPów. Czym są FODMAPy? To są fermentujące oligodi, monosacharydy i poliole, czyli związki, które mogą wywoływać nasilenie objawów przy IBS. Jeśli cierpisz na objawy zespołu nadwrażliwego i zastanawiasz się, co jeść, żeby było lepiej, podpowiem Ci, jaki możesz obrać kierunek. Przede wszystkim pomidory, ogórki, cukinia, sałata będą dla Ciebie w porządku. Jeśli masz ochotę na owoce, wybieraj raczej maliny, truskawki. Jako źródło białka możesz zdecydowanie korzystać z jaj, mięsa, ryb. Z nabiałów wybieraj twarde sery. A jeśli masz ochotę na przekąskę, myślę, że orzechy włoskie będą w porządku. Natomiast co będzie niewskazane w diecie, która ma ograniczać ilość tych fermentujących związków w naszych jelitach? Na pewno dużą ilość FODMAPów zawierają produkty zbożowe oraz nabiał w formie mleka czy twarogu. Strączki też nie będą Twoim przyjacielem, podobnie jak substancje słodzące zawarte w różnego rodzaju produktach przetworzonych albo miód i duże ilości fruktozy. Warzywa, które należy wyrzucić z jadłospisu, to będzie cebula, czosnek, kalafior czy szparagi. Podobnie jak suszone owoce, które zawierają dużo cukru, mogą nie być dobrze tolerowane, tak jak i mango. I uwaga, tutaj na przykład awokado nie będzie godne polecenia. Ponieważ dieta low FODMAP, delikatnie ujmując, nie jest zbyt intuicyjna i ciężko tutaj wstawić taką charakterystyczną grupę produktów, które będą dla Ciebie polecane. Być może potrzebujesz pomocy w uporządkowaniu swojej diety. Jeśli tak, kliknij link poniżej, spotkajmy się i możemy omówić problem, a ja przedstawię Ci dokładnie sposoby na jego rozwiązanie.